Premierę sztuki Pif-paf, jesteś trup autorstwa Williama Mastrosimone, a w szczególności panią nadkomisarz Joannę Kaup-Zimny, radnego Rady Miasta Gorzowa, pana Pawła Leszczyńskiego, przewodniczącą Polskiego Towarzystwa Zapobiegania Narkomanii panią Jolantę Serbakowską oraz dyrekcję pierwszego liceum Ogólnokształcącego w osobach pani Ewy Schmidt, pani Teresy Kostyszak.
Pewnie każdy zastanawia się, o czym może być przedstawienie o nietypowym tytule. Otóż opowiada ono o życiu każdego młodego człowieka, o jego problemach, często niedostrzeganych przez najbliższe otoczenie. Jest tak naprawdę o każdym z nas, bo w końcu ile razy jesteśmy przytłoczeni niepowodzeniami, a nikt nie chce podać nam pomocnej dłoni.
Akcja sztuki dzieje się w celi więziennej, gdzie pojawiają się postacie zabitych uczniów, starając się uświadomić głównemu bohaterowi, Joshowi, ogrom i powagę czynu, jakiego dokonał. Jednocześnie w jego głowie odzywają się wspomnienia wydarzeń, które wpłynęły na rozwój wypadków.
Tak więc serdecznie zapraszamy na sztukę.
Kto tu jest? Kim jesteś? Kto tu jest?
Dlaczego ja?
Co się dzieje? Co się dzieje?
Graliśmy razem w piłkę. Na boisku byłeś twardzielem, nie do zatrzymania.
Przetrwają najsilniejsi, chłopie.
I byłeś dopiero pierwszoroczniakiem. Mógłbyś zostać kapitanem w ostatniej klasie. Dlaczego mnie zabiłeś? Nic ci nie zrobiłem.
Bo to było zabawniejsze niż rozwalanie gości w grze.
Dlaczego ja, Josh?
Świat jest przeludniony. Chciałem się przydać.
Lubiłeś mnie.
Może kiedyś.
Dlaczego musiałeś mnie zabić?
Czułem taką potrzebę, dobra? Szczęśliwa?
Dlaczego ja?
Co to ma być?
Dlaczego ja nawet cię nie znałem?
Byłeś w złym miejscu, o złym czasie.
Dlaczego ja?
A dlaczego nie ty? Każdy kiedyś umrze. Pogódź się z tym.
Dlaczego ja, Josh? Mieszkaliśmy przy tej samej ulicy. Kiedy byliśmy mali, robiliśmy babki z błota. Nauczyłam cię robić balony z gumy do żucia. Przychodziłam na twoje urodziny. Ty przychodziłeś na moje. Pamiętasz? Kiedy mieliśmy po 11 lat, pozwalałeś mi bawić się z tobą i innymi chłopakami w wojnę.
Bo lubiłeś, kiedy mnie zabijali. Pif, paf! Pif, paf! Pif, paf! Pif, paf! Jesteś trup! Pif, paf! Jesteś trup! Pif, paf! Jesteś trup!
Pif-paf! Jesteś trup!
Mam nadzieję, że nie zawiodłam cię dziś rano w kafeterii. Mam nadzieję, że umarłam dokładnie tak, jak chciałeś, Josh.
Cóż, niepotrzebnie się o mnie oparłaś upadając. Całego mnie zakrwawiłaś.
Chcesz zobaczyć to znowu? No dalej. Zastrzel mnie jeszcze raz!
Uwielbiam to uczucie.
Uwielbiaj.
Pożądaj.
Musisz trzymać pistolet w dłoni.
Zawsze chciałem być komandosem, który znalazł się za linią wroga. Zawsze. Od kiedy tylko mogę mu trzymać.
Pistolet na kapiszony.
Pistolet na wodę. Broń gazową.
Wiatrówkę.
Kaliber 12.
22.
38.
45.
Broń sprawia, że czujesz się naprawdę żywy.
Szacunek!
Uważaj!
Przesuń się.
Nikt nie może cię tknąć.
Kiedy masz broń.
Nikt się nie nabija.
Kiedy masz broń.
Możesz zarzec z każdym.
Z mistrzem zapasów.
Z całą drużyną zapaśników.
Z bandziorami. Z gangsterami.
Kiedy masz broń, ludzie są dla ciebie mili.
Kiedy masz broń.
Ludzie patrzą na ciebie jak na gwiazdę.
Ktoś cię szturchnie i mówi, o, przepraszam.
Chodzisz inaczej.
Kiedy masz broń.
Mówisz inaczej.
Kiedy masz broń.
Myślisz inaczej.
Kiedy masz broń.
Jest super!
Kiedy masz broń.
To jak szóstka z plusem.
Wsad do kosza. Przyłożenie.
Bramka.
Wszystko w jednym.
Uwielbiam tę wojskową postawę.
Nie macie szans.
Szacunek.
Uważaj. Przesuń się.
Możesz być kim tylko chcesz.
Ponieważ broń w twojej dłoni jest jak doktorat.
Josh, nie ma mowy, żebyśmy kupili ci strzelbę.
Mamo, posłuchaj mnie przez chwilę.
Najpierw chciałeś nowy komputer, potem każdą grę, która wyjdzie na rynek, potem laptopa.
Tato, to do szkoły!
Komórkę, pager, nowe Adidas co 3 miesiące.
Chcesz mieć każdą płytę, o której usłyszysz w radio.
A nawet rower górski, na którym jeździłeś 3 razy.
I deskę do snowboardu, której nigdy nie użyłeś. A teraz strzelba? Daj spokój.
Dziadek chce mnie zabrać na polowanie.
Absolutnie się na to nie zgadzam.
Dziadek poluje. Sprzeciwiasz się własnemu ojcu?
Oczywiście, że nie.
W takim razie powinienem dostać strzelbę.
Chciałabym, żebyś miał taki zapał do nauki, jak do polowania.
Nie zmieniaj tematu.
Jesteś bystry. Twoje trójki i czwórki mogłyby być piątkami.
A może w końcu skończymy gadać o mojej bystrości?
Czulibyśmy się lepiej, gdybyś wykorzystał cały swój potencjał.
W porządku. Kupcie mi strzelbę, a będę wam przynosił do domu same piątki. Umowa stoi?
Porozmawiamy o strzelbie, kiedy zobaczymy te piątki.
Nawet mi nie ufacie.
Josh, wiesz, że to nieprawda.
Jeśli mi ufacie, kupcie mi strzelbę.
Kiedy dostajesz kilka piątek, powrócimy do dyskusji.
Sezon na polowanie skończy się, zanim dostanę jakieś stopnie. A wtedy będę musiał czekać cały rok.
Nauczy się cierpliwości.
Polowanie uczy cierpliwości. Dziadek tak mówi. Ale co on tam wie? Jest tylko twoim ojcem. Ja chciałem się nauczyć cierpliwości, szacunku do broni palnej. Czy to źle?
To nieźle, Josh. Ale my po prostu nie czujemy się dobrze, jeżeli chodzi o broń.
<laughs> Jakbym chciał, kupiłbym broń w szkole. Za 5 dych.
Jak?
To proste. Mam kumpla, który okradł broń swojemu ojcu, ale nie kupiłbym broni, bo to by było złe. Czy tylko tyle dostaję za swoją szczerość?
Może jego szczerość zasługuje na strzelbę jako nagrodę.
Może nie powinnaś uginać się za każdym razem, gdy Josh padnie w furię.
A co z gitarą elektryczną, którą kupiłeś mu, kiedy Josh rzucił się na podłogę?
Przecież wtedy interesował się muzyką.
Tak, a teraz gitara zbiera kurz w szafie.
Podzielić i podbić. Działa za każdym razem. Nie obwiniajcie mnie, obwińcie moich starych. Przecież nie musieli kupować mi strzelbę.
Nadal nie odpowiedziałeś mi na pytanie, Josh. Dlaczego ja? Dlaczego zabiłeś mnie?
To proste. Moja strzelba mieści 5 kul. 5 kul, 5 ludzi. Idealnie.
Kula, która mnie zabiła, przeszyła również serca moich rodziców.
Przeszyła serca moich braci i sióstr.
Przeszyła serca moich przyjaciół.
Przeszyła serca rodziców, którzy wysłali swoje dzieci do szkoły. Te 5 kul zraniło setki.
Tysiące.
Rany, które krwawią.
Rany, które łzawią.
Rany, które nigdy się nie goją. Rany, które też się śmierci boją.
Tysiące! Dajcie!
To nie jest dobra odpowiedź, Josh.
I to nie jest w porządku.
Nie jest w porządku.
Wcale nie jest w porządku.
To, że leżymy w trumnach, kiedy ty jeszcze oddychasz.
Spójrzcie na to z innej strony. Macie teraz przytulne mieszkanka i nie musicie płacić za wynajem.
I to nie jest w porządku.
Nie jest w porządku.
Wcale nie jest w porządku.
To, że leżymy pod ziemią. A ciebie to wcale nie obchodzi.
Wiecie, co jest nie w porządku? Jakiś gościu skoczył na mnie, zanim zdążyłem przeładować. Miałem amunicję na jeszcze kilku. Przeszedłbym do historii.
Żądamy szczerej odpowiedzi, Josh. Dlaczego nas zabiłeś?
Bo to było zabawne.
Ty masz coś mózgu poprzestawiane.
Będziemy przy tobie już zawsze.
Na górze i na dole.
W twojej twarzy.
Pod twoją skórą.
Dopóki nam nie powiesz dlaczego.
Dlaczego? Dlaczego nas zabiłeś?
Odwalcie się ode mnie.
Będziemy musieli cię otworzyć.
Zrobić ci sekcję, jak w żabie.
Wyskubać ci serce.
Tak, na dobry początek.
Dopóki nam nie powiesz dlaczego.
Dlaczego?
Dlaczego ja?
Dlaczego ktokolwiek?
Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego nas zabiłeś?
Bo nie było nic ciekawego w telewizji.
Zrobimy cokolwiek będzie trzeba.
Cokolwiek będzie trzeba.
Żeby cię złamać.
Aż znajdziesz się w piekle. Bez miłości.
Bez przyzwoitości.
Bez wygód.
Chłopak w klatce.
Bardzo dla odmieńców. Dopóki nie zdasz sobie sprawy,
Że jesteś zgarbionym.
Rozbitym.
Gorzkim starcem.
Z wieloma bliznami.
Bliznami na ciele i na sercu.
Bez przyjaciół.
Bez nadziei.
Bez myśli. Bez duszy.
<laughs> Jakiś prawnik mnie z tego wyciągnie.
Jeśli przetrwasz.
Co przetrwam?
Siema, kowboju.
Do mnie mówisz? Jestem Josh. A ty to kto?
Ty jesteś ten nowy, który skasował 7?
Gdyby jakiś koleś na mnie nie skoczył, miałbym amunicję na kolejną setkę. Przeszedłem do historii.
Jutro zobaczymy, jaki jesteś twardy.
Co to znaczy?
Zobaczysz, co to znaczy, kowboju.
Spoko.
Czujesz, jak twoja cela się kurczy?
Czujesz, jak ściany się zbliżają?
Twoje myśli się ściskają?
Twój mózg zaraz eksploduje.
Czy to doprowadza cię do szału?
Tak często chciałbyś być już martwy.
Twoja cela będzie twoją trumną.
Nikt nie usłyszy.
Kiedy będziesz krzyczał i płakał.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nas zabiłeś?
Nie możecie mnie skrzywdzić. Wszyscy jesteście martwi.
Potrzebujemy kilku odpowiedzi, Josh.
Dzisiaj chcemy tych odpowiedzi, Josh.
Chcemy znać prawdę.
Całą prawdę.
I tylko prawdę.
Gliniarz powiedział, że mam prawo zachować milczenie, a wszystko, co powiem, może być wykorzystane przeciwko mnie w sądzie.
Sąd wysłucha teraz oskarżyciela.
Wysoki sądzie, panie i panowie przysięgli. 7 martwych ciał, tuzin świadków. O czym tu więcej mówić?
Sąd wysłucha teraz obrońcy.
Josh był dobrym uczniem, znanym uczniem, posłusznym synem. Istnieje tylko jedno wytłumaczenie. Chwilowa niepoczytalność.
Wzywam świadka.
Josh odrywał skrzydełka motylom. W szkole ściągał na egzaminie. Sąd wysłucha teraz końcowych orzeczeń.
Widzę, że ława przysięgłych ma trudny wybór pomiędzy krzesłem elektrycznym a śmiertelnym zastrzykiem.
Panie i panowie przysięgli, Josh to jeszcze dziecko. Nalegam, abyście umieścili go państwo na oddziale zamkniętym.
Nie jestem psycholem. To rodzice zmusili mnie, żebym chodził do psychiatry. Ale ja wtedy wiedziałem, co robię.
Panie i panowie przysięgli, czy macie już werdykt?
Tak, wysoki sądzie. Życie w areszcie bez możliwości.
Możliwości czego?
Bez możliwości przeżycia czegoś dobrego.
Nigdy nie spełnisz swoich marzeń.
Żadnego skoku na spadochronie.
Żadnego nurkowania w Australii.
Żadnego spaceru po kraterze wulkanu.
Żadnego lotu helikopterem.
Żadnego bycia sprawozdawcą sportowym.
Żadnego narciarstwa.
Żadnego surfowania.
Żadnych nowych znajomych w internecie.
Nigdy się nie dowiesz, kim mógłbyś być.
Skończone.
Widziane.
Przeżyte.
Poznane.
Pokochane w twoim życiu.
Nigdy nie zaznasz radości, jakiej mógłbyś zaznać.
Ale będziesz o tym myślał.
A to myślenie będzie wyżerało cię od środka.
Pożrę cię na śniadanie.
Pożrę cię na lunch.
Pożrę cię na kolację.
Podczas gdy wszystkie twoje marzenia cię wykpią.
Wykpią.
Wykpią. Wykpią cię, aż będziesz cierpiał.
Kogo to obchodzi? Cała sprawa zostanie wymazana z moich akt, jak skończę 18 lat. Kto wie, może jak skończę 21, wyniosę się stąd. Wy jesteście tylko złym snem.
Czasami złe sny się spełniają, Josh.
Tak, właśnie jest pod ziemią.
W ciemnościach.
Samotnie.
W ciszy. My naprawdę potrzebujemy odpowiedzi, Josh.
Odpowiedzi na co?
O czym ty myślałeś?
Co chowałeś w sercu?
Dlaczego się uśmiechałeś, kiedy do nas strzelałeś?
<laughs> Po prostu jestem bardzo przyjazny.
Nie czułeś się źle? Czy myślałeś o tej sarnie, kiedy do mnie strzelałeś?
Jakiej sarnie?
Wiesz, o jakiej sarnie.
Twoje pierwsze polowanie.
Z dziadkiem.
Skąd o tym wiecie?
Wiemy o tobie wszystko.
Znamy wszystkie twoje myśli.
Uczucia.
Wspomnienia.
Marzenia.
Wszystkie najgłębsze, mroczne sekrety.
Jakim sposobem? Jak możecie znać wszystkie moje myśli?
My wszyscy jesteśmy w twojej głowie.
<laughs> To opowiedzcie coś dzisiejszego dnia. Powiedzcie, co dziadek mówił.
Tylko ty i dziadek w jego starej czerwonej ciężarówce.
Szanuj zwierzęta. Nie strzelaj, dopóki nie masz pewności, że strzał będzie czysty. Zrób to szybko, w innym przypadku zwierzę ucierpi.
Wow.
Stara leśna droga jest wyboista.
Ty i dziadek podskakujecie na siedzeniach. Nie możesz się doczekać, kiedy wypróbujesz nową strzelbę.
Byłem taki podjarany.
Dziadek parkuje ciężarówkę. Obaj siedzicie jeszcze w środku. Czekacie na wschód słońca.
Czekasz na wypróbowanie nowej strzelby.
No dalej, Josh.
Obaj wysiadacie z ciężarówki. Jest zimno. Widzisz parę wodną wydostającą się z twoich ust.
Dziadek obserwuje, jak ładujesz strzelbę.
5 błyszczących kul.
Pokazuje, że strzelba jest zabezpieczona.
Chłopcze, zanim dzień się skończy, ty będziesz już mężczyzną.
Dziadek klepie cię po plecach.
Obaj zmierzacie do lasu.
Zauważasz innych myśliwych.
Sami dorośli faceci ze strzelbami.
Teraz tu zaczekaj. Stój spokojnie, poprowadzę zwierzynę w twoją stronę.
Siedzisz na kłodzie przez 2 godziny.
Przez 2 godziny czekasz na zimnej, wilgotnej kłodzie pokrytej mchami.
Marząc o tym, żeby być w ciepłym łóżku.
Marząc o tym, aby zjeść tę owsiankę, którą mama próbowała ci wcisnąć.
Nos drętwieje.
Palce drętwieją.
Kciuki drętwieją.
I zaczynasz myśleć tylko o tym, że...
Polowanie jest do kitu.
Zasypiasz.
Zasypiasz na 5, 10, 15 minut.
Coś cię budzi.
Szelest suchych liści.
Ani drgniesz!
Odgłos liści zbliża się.
I wtedy ją zauważasz.
Sarna.
Trudna sztuka.
Niesamowita. Jak we śnie.
Niezwykła.
Silna.
Dumna!
Przebiegła.
Zapominasz, że na nią polujesz.
Zatapiasz się w jej pięknie.
Z kretesem zatapiasz się w jej dzikim pięknie.
Gorący oddech wywołuje przedziwne mary w mroźnym powietrzu.
I wtedy dostrzegasz w dłoniach strzelbę.
Przypominasz sobie, po co tu jesteś.
Żeby zabić.
Zabić tę niezwykłość.
Zabić tę siłę.
Zabić tę dumę.
Zabić tę przebiegłą sarnę.
Czas już nadszedł.
Czas, aby stać się mężczyzną.
Ale głęboko w duchu nie jesteś pewien, czy potrafisz pociągnąć za spust.
Ale musisz stać się mężczyzną, zanim dzień się skończy.
Albo pozostaniesz chłopcem, który bawi się w pif-paf, jesteś trup.
Sara nie dostrzega. Zatrzymuje się.
Słyszysz bicie swego serca.
Unosisz strzelbę.
Nie możesz znaleźć sarny na celowniku.
Ponieważ ręce ci się trzęsą.
Wstrzymujesz oddech?
Kierujesz celownik na bok sarny.
Nadszedł moment prawdy.
Ale sarna jest zbyt piękna, żeby można było ją zabić.
Więc zakładasz maskę.
Maska skrywa twarz.
Twarz skrywa ból.
Ten ból wypala ci serce.
Serce, którego nikt nie zna.
Pociągasz za spust? Nic się nie dzieje.
Strzelba jest nadal zabezpieczona.
Wpadasz w panikę.
Odbezpieczasz strzelbę.
Sarna zaczyna biec razem z wiatrem.
Celujesz?
Bum! Pierwszy strzał chybiony.
Bum! Drugi strzał chybiony.
Bum!
Trzeci strzał chybiony.
Bum!
Czwarty strzał chybiony.
Klękasz na kolano?
Znajdujesz na celowniku sarnę?
Ona jest taka piękna.
Niezwykła.
Dumna.
Silna!
Jest taka, jakiej ty chciałbyś być.
Ale ona musi umrzeć, abyś ty stał się mężczyzną.
Musi krwawić.
Musi upaść.
Musi umrzeć.
Abyś ty stał się mężczyzną.
Bum! Sarna trafiona.
Super!
Przedzierasz się przez łąkę?
Twoje oczy napotykają sarnę.
Widzisz to, kim byłeś.
Strachliwy.
Beznadziejny.
Kiedy klatka piersiowa unosi się, krew wypływa z niej jak keczup.
Macha kopytami, jakby biegła w powietrzu.
I wydajesz siebie taki niewinny skowyt, który kłuje cię w serce.
Płacze, jakby była człowiekiem.
Człowiekiem.
Chciałbyś, żeby tamto był tylko grą.
Grą wideo.
Tylko naciśnij reset.
I zacznij od nowa.
Zacznij od nowa.
Zacznij to wszystko od nowa.
Ponieważ boli, kiedy widzisz.
Piękną.
Niezwykłą.
Dumną.
Sarnę umierającą na ziemi.
Obserwujesz, jak jej życie dobiega końca.
Krew gęsta jak keczup.
A ty chciałbyś to wszystko cofnąć.
Wyciągnij kulę.
Wpuść krew z powrotem.
Przywróć sarnę do jej dostojeństwa.
Oddaj jej dumę.
Zwróć jej siłę.
Spraw, aby była przebiegła jeszcze raz.
Pozwól jej być tym, czym jest. Pozwól jej nadal biegać z wiatrem.
Myślałem, że będzie zabawnie. Nie wiedziałem, że to tak wygląda. Proszę, nie umieraj.
Sarna oddycha po raz ostatni. Łzy napływają ci do oczu.
Ale słyszysz odgłosy butów na opadłych liściach.
Dziadek dyszy ze zmęczenia.
Zauważa twoją umierającą sarnę.
Patrzy na ciebie tak, jak nikt inny wcześniej nie patrzył.
Jak na mężczyznę.
Zgodnie z obietnicą.
Mężczyzna przed końcem dnia.
Dziadek wyciąga aparat.
No dalej, Josh, nie uśmiechniesz się w chwili swojej chwały?
Zatrzymujesz łzy.
I pozujesz do zdjęcia.
Więc zakładasz maskę.
Maska skrywa twarz.
Twarz skrywa ból.
Ten ból wypala ci serce.
Serce, którego nikt nie zna.
Teraz masz dowód na to, kim jesteś.
Zabierasz tę fotkę wszędzie.
Chcesz, aby świat ujrzał ciebie i twoją zdobycz.
Uwielbiasz opowiadać tę historię.
Historię o tym, jak zdjąłeś sarnę.
Jak zabrałeś jej niezwykłość.
Jak zabrałeś jej dumę.
Zabrałeś jej siłę.
Teraz jest to częścią ciebie.
Częścią twojej maski.
Chłopaka, którego nikt nie zna.
Hej, Katie.
Hej.
Co tam robisz? Piszę wypracowanie do szkoły? Zgadnij, o czym ja napisałem. O sarnie, którą zabiłem w ostatni weekend. Dziewczyno, to było świetne! O czym jest twoje?
Jak kogoś porzucić?
Jak to?
Powiedzmy, że twój chłopak na przykład umawia się z tobą w kinie, a zamiast tego idzie sobie na polowanie.
Katie, daj spokój. Może wyskoczymy gdzieś w ten weekend.
Myślę, że nie powinniśmy już nigdzie razem wyskakiwać.
Nie możesz dać mi drugiej szansy?
Teraz spotykam się z kimś innym.
Z kim?
A co to za różnica?
Po prostu powiedz.
Czy to ważne?
No dla mnie to jest ważne.
Wiesz lub nie, ale istnieją ludzie, którzy nie biorą mnie za łatwo.
Sorry za spóźnienie. Siema, Josh.
Co z nim? Myślałem, że jesteśmy kumplami.
Bo tak jest.
Kumplami, którzy podkrają się do mojej dziewczyny.
Ja nie jestem twoja.
Nikt się do nikogo nie podkrada.
Możemy już iść, proszę.
Hej, słyszałeś o Joshu?
Nie! O co chodzi? Nic dziwnego, że chodzi taki nadęty.
Ale już nie.
A co się stało?
Katie go rzuciła dla Michaela.
I jak Josh to zniósł?
Udaje, że tego nie obchodzi.
Myślę sobie.
Co?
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 Josh? Co za palant.
Ciekawe, czy on w ogóle zabił tę sarnę.
Co? Josh nie zabił sarny?
Co? Fotka to podróba!
Co jest podróbą?
Fotka.
Josh nigdy nie zastrzelił sarny.
Chyba zastrzelił byka.
Co za palant!
Wszystkie dzieciaki w szkole się ze mnie śmieją.
Więc zakładasz maskę.
Maska skrywa twarz.
Twarz skrywa ból.
Ten ból wypala ci serce.
Serce, którego nikt nie zna.
Kiedyś ktoś się uśmiechnie jeden raz za dużo.
Kogo ty zabijasz, Josh?
A widzisz, żeby ktoś krwawił?
Kogo zabijasz w swoich myślach?
Nikogo. Każdego. Wszystkich.
Znowu tkwisz w filmie.
Jakim filmie?
W twoim ulubionym filmie.
Skąd wiecie, jaki jest mój ulubiony film?
Film, który sprawia, że ból odchodzi.
Jak to?
Dzieciak idzie do szkoły z karabinem.
I?
Rozwala wszystkich, którzy śmiali się z niego dzień wcześniej.
Zamknij się!
Rozwala też nauczycieli.
Zejdźcie mi z oczu.
Dlaczego uciekasz z WF-u?
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Jak na przykład skradanie się po pustym korytarzu?
Jak na przykład skradanie się po pustej klasie?
Co tam piszesz na tablicy?
Każdy w tej klasie jest już trupem!
Lubisz sprawiać, że ludzie się boją.
To tak dla śmiechu.
Tylko że nikt się z tego nie śmieje.
Ja tak! Oni już nie będą się śmiać.
Podobało ci się, jak policja prowadziła dochodzenie?
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Dobrze. Teraz poproszę was, żeby każdy stanął przed swoją szafką. Czy to twoja szafka?
Tak, panie władzo.
Czy wiesz coś o napisach na tablicy?
Nie, panie władzo.
Na pewno?
Pewno.
Czy widziałeś, jak ktoś wchodzi lub wychodzi z klasy?
Nie.
Gdzie byłeś, gdy te słowa zostały napisane?
Musiałbym najpierw wiedzieć, kiedy te słowa zostały napisane.
Daj znać, kiedy o czymś usłyszysz.
Dyrektorka zorganizowała apel.
Po co?
Może odkryli, kto jest sprawcą?
Tak słyszałam.
No nie wiem, ale sprawca zostanie wywołany i wyrzucą go przy całej szkole.
Musieliby najpierw go złapać.
Powinni zabrać całą broń. Słyszałeś kiedyś o konstytucji i prawie do posiadania broni?
Jak my mamy się uczyć, skoro ciągle musimy unikać kul?
To jakiś jeden wielki żart.
Słyszałeś kiedykolwiek o Paduka?
Co z Jonesboro i Springfield?
Mogą zdać się wszędzie.
W każdej szkole jest morderca.
Nauczyciele powinni nosić broń.
No a my wszyscy powinniśmy chodzić w kamizelkach kuloodpornych.
Dobrze, dzieci, usiądźcie już. Usiądźcie.
Josh, ty się pocisz.
Tu jest gorąco, dobra?
Ktoś znajdujący się w tej sali napisał na tablicy naprawdę przeraźliwe słowa. Być może ten upiór z tablicy.
Upiór z tablicy. Dobre.
Upiór z tablicy traktował to jak kpinę lub głupi żart. Jeżeli sprawca tego wybryku zgłosi się dziś do mojego gabinetu, kara będzie minimalna.
Może ona wie, że to ty, Josh.
Gdyby wiedziała, nie mówiłaby teraz takich rzeczy.
Ale jeśli sami odkryjemy, kto to zrobił, kara będzie bardzo dotkliwa. Jeżeli ktoś wie, kim jest upiór z tablicy i nie poinformuje nas o tym, będzie współwinny.
Ona patrzy na ciebie, Josh.
No i? Zrobię minę pokerzysty.
Więc zakładasz maskę.
Maska skrywa twarz.
Twarz skrywa ból.
Ten ból wypala ci serce. Serce, którego nikt nie zna.
Kto to mógł być?
To chyba Randy.
Skąd wiesz? To jego spojrzenie.
Paduka
Jonesboro Springfield!
Nie mają pojęcia.
Kto to mógł być?
Każdy z tej szkoły.
Moi rodzice nie chcą, żebym wychodziła z domu, dopóki nie znajdą mordercy.
Jakiego mordercy? Nikt nie umarł.
Paduka Jonesboro Springfield!
Miałeś farta. Chciałbym, żeby moi starzy tak myśleli.
Wszyscy czekamy tylko na jakąś krwawą masakrę.
Nie powinniśmy o tym mówić.
Czemu nie?
Może gdybyśmy o tym rozmawiali, to by się zdarzyło naprawdę.
Wszyscy potrzebujemy adrenaliny.
To głupota.
Z tego co wiem, to ty jesteś mordercą.
Tak, a może to ty?
Kto wie, to mógł być mój ostatni dzień życia.
Myślę, że to Melissa.
Dlaczego tak uważasz?
Jej szafka jest tuż przy drzwiach do tej klasy.
Byłam z Melissą przez cały dzień.
Więc może to ty i Melissa. Zrobiłyście to razem.
Paduka Jonesboro Springfield!
Uwielbiam patrzeć, jak się skręcają. Zabija mnie, że nie mogę im powiedzieć.
Cześć, Katie. Co? Nie możesz się już nawet przywitać?
Hej.
Co tam robisz?
Nie widać?
Wyskoczyłabyś ze mną na pizzę po szkole?
Michaelowi by się to nie spodobało.
<laughs> Szczerze mówiąc, nie miałem na myśli, żeby on szedł z nami.
Przepraszam cię, ale jestem zajęta.
Jak myślisz? Kim on jest?
Kto?
No, upiór z tablicy.
Nie wiem, ale zrobił dla mnie coś miłego.
W jaki sposób?
Przez apel odwołali zajęcia z rachunków, a ja nie byłam przygotowana na sprawdzian.
Ja wiem, kto to jest.
Przekaż mu moje podziękowania.
Dobra.
Kto to jest?
Wiesz, obiecałem, że nikomu nie powiem.
Tylko tak mówisz.
Tak myślisz?
Ja to wiem. Na kogo jest zły? Kto ma być trupem?
Wiesz, on nie powiedział, ale jest jak święty Mikołaj. Robi listę i sprawdza ją dwa razy.
Listę czego?
Listę imion, które wypisze na kulach. Każda kula jest przeznaczona dla kogoś.
Dlaczego upiór z tablicy miałby się spowiadać akurat tobie?
Jesteśmy kumplami.
Wkręcasz mnie.
Tak myślisz? Mylisz się.
Kim on jest?
Obiecałem.
Ty nie wiesz.
Nie powiesz nikomu?
Nie.
Przysięgasz? Będziesz jedyną osobą, która wie. Oprócz mnie.
Kim on jest?
Właśnie na niego patrzysz. Ktoś chce zaśmiać mi się w twarz? Tak myślałem. Na wolności jest potencjalny morderca. I nikt nie chce wiedzieć, kim on albo ona jest?
Josh, czy możemy porozmawiać w moim gabinecie? Proszę usiądź.
Dziękuję.
Czy chcesz mi coś powiedzieć?
W sumie to nie.
Na pewno?
A właśnie, świetna fryzura.
Coś jeszcze?
Skoro tu jestem, to jest coś.
Dobrze, o co chodzi?
Wszyscy ufamy, że złapiecie tego łobuza, który napisał to na tablicy.
Ty też?
Wszyscy poczujemy się dobrze, wiedząc, że jesteśmy bezpieczni.
Josh, tak naprawdę to wiemy, że to ty jesteś upiorem z tablicy.
<laughs> Byłem wtedy na WF-ie.
Nauczyciel WF-u powiedział, że wyszedłeś na bardzo długo.
Nie macie na to dowodu.
Mamy donosiciela.
<laughs> Kogo?
Ciebie.
Co?
Porównaliśmy charakter pisma z tablicy z tym na twoim ostatnim wypracowaniu. Pasowały idealnie.
Katie. To była Katie, prawda?
Czy chcesz się przyznać? Tak będzie prościej.
Przyznać się do czegoś, czego nie zrobiłem.
To przygnębiające, kiedy młody, utalentowany człowiek porzuca naukę. Dlaczego? Dla dziecinnego wygłupu? Znasz nasz program Zero Tolerancja wobec przemocy, a nawet wobec zagrożenia przemocy. Z przykrością stwierdzam, że muszę cię wydalić ze szkoły.
<laughs> Co? Przez jakieś głupie zdanie na tablicy mam powtarzać klasę?
Nie, jeśli nadrobisz wszystko na sesji wakacyjnej.
Nie pójdę tam! Nie pójdę!
Josh, pójdziesz na sesję wakacyjną nawet jeśli tego nie chcesz.
Siedzieć w dusznej klasie, kiedy wszyscy inni mogą robić co chcą? Zakuwać w letnie noce?
Było o tym pomyśleć, zanim napisałeś to zdanie na tablicy.
I masz szlaban, Josh.
Na jak długo?
Na całe lato.
Świetnie. Nie mogę już chodzić na polowania z dziadkiem?
Złamałeś obietnicę. Dzisiaj zabierzemy ci strzelbę.
Wolałbym umrzeć!
Josh, chyba nie masz tego na myśli.
Zobaczycie. Wszyscy zobaczycie. To za dużo. Wydalenie, sesja wakacyjna, nie ma już drużyny, nie ma polowań. Nie wytrzymam!
Josh, powinieneś ochłonąć.
Chcę z powrotem moją strzelbę.
Przykro nam. Odzyskasz ją, kiedy zobaczymy jakieś poważne zmiany w twoim zachowaniu.
To był prezent, przynajmniej tak powiedzieliście. Nie mogę już wierzyć w wasze słowa?
Josh, masz wystarczająco dużo kłopotów. Nie pogarszaj swojej sytuacji!
Nienawidzę was! Wolałbym, żebyście umarli. Mam dosyć patrzenia w wasze gęby.
Nie wolno ci mówić do nas takim tonem. Idź na